Zadanie 16 czerwiec 2017. W okręgu o środku O dany jest kąt wpisany ABC o mierze 20 stopni. ABC, czyli tu mamy 20 stopni. A my szukamy miary kąta CAO. CAO to jest dokładnie ten kąt. Niech będzie alfa. No i teraz co możemy powiedzieć? Jeżeli ABC ma miarę 20 stopni, jest kątem wpisanym, to kąt AOC środkowy jest dwa razy większy, więc ma 40 stopni. I teraz przy wierzchołku A i przy wierzchołku C kąty mają miarę po alfa. Trójkąt jest równoramienny, ponieważ to są promienie, czyli boki jednakowej długości. Zapiszmy, że 2 alfa dodać 40 daje nam 180 stopni razem, czyli 2 alfa to jest 180 odjąć 40, czyli 140, to znaczy, że alfa to 70 stopni, czyli odpowiedź B.